Na pewno wiecie o tym, że oficjalna liczba sześćdziesięciu tysięcy ofiar izraelskiego ludobójstwa w strefie Gazy jest liczbą straszliwie zaniżoną. Mam nadzieję, że wiecie też o tym, że ponad pół miliona osób aktualnie znajduje się w piątym stadium głodu, którego skutki będą już nieodwracalne, nawet jeśli dostanie się do nich pomoc humanitarna. Możecie jednak nie wiedzieć o tym, że Izrael spuścił na strefę Gazy osiemdziesiąt pięć tysięcy ton materiałów wybuchowych, czyli równoznaczność sześciu bomb atomowych spuszczonych na Hiroshimę podczas drugiej wojny światowej. Kimś, kto wie to wszystko, ale nadal decyduje się na odbieranie człowieczeństwa Palestyńczykom walczącym o wolność i przetrwanie, jest nasz premier. Nazywa on izraelskie ludobójstwo konfrontacją z islamskim terroryzmem, której stronie Polska zawsze będzie stała. Oczywiście Polska nie będzie stała za głodzeniem na śmierć matek i dzieci, ale dla premiera w strefie Gazy każdy mężczyzna jest islamskim terrorystą, który zasługuje już na ten los. Nie będzie sankcji, nie będzie zerwania stosunków dyplomatycznych z Izraelem, ani wydalenia ich ambasadora z Polski. I właśnie dlatego kolektyw B A S zorganizował wtorkową akcję, na której byliśmy też my, aby zażądać końca tego absurdu. Akcją była próba zablokowania ulicy, którą premier miał przejechać do Sejmu, tak aby musiał skonfrontować się z naszym sprzeciwem wobec jego pozycji. Oczywiście po rozwinięciu baneru od razu pojawiła się policyjna represja w postaci szarpaniny, zrzucania nas do parteru, jak najszybszego ściągania nas z ulicy. Po wydaleniu nas na chodnik przenieśliśmy się pod kancelarię prezesa Rady Ministrów, aby protestować dalej. I protestować nie przestaniemy. Żądamy sankcji na Izrael, żądamy zerwania stosunków dyplomatycznych z Izraelem i wydalenia izraelskiego ambasadora z Polski.
العزم إن تدعى العزائم، هذا سيفي بالوغى بالموت قائم. إن شعبي كله وطن مقاوم، ما ارتضى غير المعزة والمكارم. إني أهل العزم إن تدعى.